No to spróbujemy sobie z bossem zagrać, ale nie wiem, czy to przeżyje. Zobaczymy. Paladynem będzie tutaj ciężko. Udało się. Ile zarobiliśmy? No jeszcze trochę trzeba zarobić kasy. I znowu pokonałem już wszystkich tych czterech bossów. Będę musiał znowu zacząć walczyć z głównym bossem. No ale nie wiem, czy ten paladyn to przeżyje. Muszę zregenerować sobie życie.